Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dzień dobry, dobry wieczór. Po angielsku to będzie good evening.
Dzień dobry.
Bo zupa była zasłona. Dostaliśmy mnóstwo od Was różnego rodzaju paczek. Obiecaliśmy sobie, że te rzeczy, które są w puszkach, yy, zrobimy sobie, jak uzbieramy więcej, to zrobimy tak zwany ogólny test yy, zup, które nam wysłaliście w rakietach. osiem sztuk różnego rodzaju zup. Głównie widzę, dominuje tutaj marka Tesco. Zupa z yy, oxtail, czyli z języków krowich.
Widziałem kiedyś taki język.
Scotch Broch,
To jest chyba krupnik.
krupnik szkocki.
Karot to jest marchewka.
A to drugie?
Koriander, nie mam pojęcia.
Koriander.
Jakaś nazwa własna. Ale zjemy, bo wygląda ładnie i ma marchewkę na rysunku.
To może lentil and bacon. Lentilki.
Lentilki po prostu czeskie wrzucili do zupy i powstał, powstała zupa z bekonem.
Be, bro, brokoli i Stilton soup.
Stilton to prawie jak Paris Hilton.
Klasyka pomidorowa.
Lubię, szanuję, ale zawsze zagraniczną zjeść to zawsze fajniej.
Yy, mleczna. Ham, czyli z hama.
Tak, to dla hamów.
I P A.
I P A to praktycznie dla tych lepszych hamów. Jest napisane, żeby jeść jedną na pięć dni. No i to są zupy. Moja babcia zawsze mówiła, że zjedz zupę, bo to zawsze ciepły posiłek. Raz dziennie trzeba zjeść. I tego
Zjesz coś? Nie, to może chociaż zupę. Dobrze, zjem zupę.
namawiamy.
Są to zupy, które po otwarciu i podaniu krótkiej obróbce termicznej nadają się do spożycia.
Trzy minuty. Albo podgrzewamy, albo gotujemy.
Można też to zrobić w kuchence mikrofalowej.
Jeżeli ktoś ma. Czy to jest ważne? Nie jemy tego przed randką, ewentualnie w trakcie randki albo po. One mogą powodować wzdęcia.
Tak, no ja myślę, że są to zupy takie pikantne, przyprawione. Nie będziemy sobie tutaj zajmować głowy składem, bo to jest nieistotne.
Tak.
To jest zupa, tak?
Płyn, przede wszystkim płyn, zupa jest płynna, jest wodna.
Woda.
Można też bezpośrednio, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, wypić to z puszki, ale to nie jest wtedy tak dobrze, bo ciągnie metalem.
Niektórzy najpierw jedzą drugie danie, a później zupę.
Tak. No tak, no. Co kraj to obyczaj, jak to mówię. My teraz robimy tak zwany cut po angielsku, czyli tak zwane cięcie i za chwilę wracamy do Was, kiedy już będziemy jeść.
Numer jeden, zupa z lentilków i z boczku. Powiem tak.
Przyrządziliśmy ją tradycyjnie, czyli podgrzaliśmy ją normalnie w garnku. Pachnie jak grochówka.
Pachnie jak grochówka. Widzę tutaj element marchewki.
Oczywiście brakuje tradycyjnego dla nas majeranku i pieprzu.
Znaczy w ogóle to brakuje generalnie przypraw.
Jest gęsta, jest, jest treściwa.
Są chyba nawet jakieś ziemniaki.
Grochówka bez przypraw. Zapach dobry, smak trochę mniej
Trzeba ją po prostu przyprawić.
i w ogóle nie ma majeranku.
Nawet ten boczek nie sprawia wrażenia słonego.
Zjeść to się zje.
Ale taka dobra zim zimowa, jesienna taka zupa. Smakuje jak szpitalne jedzenie.
I żeby nie było, że tego, ten bekon jest tutaj w jakichś dużych ilościach. On jest rozdrobniony, rozczłonkowany na miniaturowe kawałki. Miniaturowe. Zje...
Dupy, dupy nie urywa.
Ale zjedliśmy, tak? Tylko ze sobą współgra, tylko po prostu jest nieprzyprawione. Ale jest to zjadliwe, nie odrzuca zapachem. Wręcz przeciwnie, tutaj zapach jest bardzo przyjemny.
Bardzo ładnie pachnie.
Jesteśmy na tak. Lecimy dalej, za chwilę numer dwa.
Co te miny oznaczają?
Kurde, jak to wyje. Numer dwa na naszej liście.
Brokuły i Stilton. Nie wiem, co to jest Stilton, ale jest to znak zastrzeżony. To chyba jest jakiś ser, tak mi się przynajmniej wydaje.
Śmierdzi to niemiłosiernie. Skoncentrowane mleko, jogurt yy, i mąka.
No pachnie to okrutnie, a... O kurwa.
Nienawidzę taki, to jest jakiś pleśniowy ser. No dobrze, ale żeby nie było, że nie spróbowaliśmy. Robię to tylko dla was.
Zatkaj nos. Smakuje jak, jak rozpuszczony ser pleśniowy. Ja lubię ser pleśniowy.
Ja uwielbiam, ale nie lubię rzeczy, które śmierdzą. Powiem tak, żeby każdy zrozumiał. Jest to jedno z najgorszych gówien, jakie jadłem w życiu.
Na pewno smakuje lepiej niż pachnie. To weź łyżkę chociaż spróbuj.
No... Nie no, spróbowałem i to nie jest, to, to nie, to, to nie jest mój smak.
Nie widziałem, pokaż, poka, pokaż jeszcze raz. Nie wiem, czy lubicie brokuły, ja tak średnio.
Ja lubię, ale w całości.
Ale smakuje takim dobrym pleśniowym serem, jeżeli ktoś z was lubi. Piotruś, nie lubisz, prawda?
Dziewczyny na pewno uwielbiają. Michał lubi takie rarytasy. Piotrek nie lubi. Gdybym miał zjeść tamtego dziesięć litrów, a tego litr, to zjadłbym tamtego dziesięć litrów. Tutaj, o, tu jest twoje miejsce.
Tylko że ten brokuł wszystko tutaj psuje. Ja wiem, że w zupie brokułowej powinny być brokuły.
Mhm.
Krem z pomidorów. Znanej firmy, która robi również keczupy i tysiące innych rzeczy. Ta barwa tutaj jest taka... Mocno bym powiedział bardziej, że to jest krem z...
Jest bardzo...
Z dyni, może z marchewki?
Tak, taka bardzo pomarańczowa, tak jakby w sobie miała karoten.
Ale taka aksamitna bym powiedział. Tak. Uuu, dobre. Takimi świeżymi pomidorami smakuje. Ja wiem, że tam pewnie tablica Mendelejewa jest sprawcą tego wszystkiego.
Ale jest super.
Tutaj nawet mocno jej nie trzeba przyprawiać.
Nie. Ona do smaku jest dobra. Wśród składników jest y, trochę mleka.
Każą to jeść z grzankami, ale my nie będziemy tego jeść z grzankami.
To jest dobre.
osiemdziesiąt dziewięć procent pomidorów.
Numer jeden.
Murowany faworyt do, do tej nagrody Złotej Patelni.
Ja lubię w ogóle krem z pomidorów.
Znaczy pomidorowa dla mnie to jest taki absolutny...
Top.
Jakby do tego były jakieś grzaneczki czosnkowe czy z jakimiś ziołami.
Ale jak też makaronik jakby był.
Nie, do kremu to nie.
Ta konsystencja nie jest taka, że tutaj łyżka staje w tym. Nie.
No nie. Ale jest gęste, aksamitne.
Powiem wam jedno. Ja nawet bym to dał dziecku.
Tak, no to jest nawet taka zupa, żeby...
Dziecko by zjadło.
Zapraszasz dziewczynę nawet na randkę, ona mówi co będzie, a ty mówisz będzie krem z pomidorów.
Dajesz to na stół i ona nie wie, że to jest z puszki. Ona się uśmiecha. Potem wasze usta się spotykają.
Oblizujecie sobie te pomidorki. Świetny wybór. Krem z pomidorów. Zupa o nazwie Oxtail Soup.
Jadłeś kiedyś jakiś język?
Zdarzało się. Jest na pewno tutaj puree z tomato.
Kolor, żebyście mieli obraz. Kolor. <laughs> Powiem dobitnie. Kolor stolca.
Zapach nie przekonuje mnie jakoś tak mocno.
Czuć, że to są podroby.
Serce krowy.
I wątroba jelenia.
Sale jedenaście procent.
Osła.
Onion, onion, onion.
I garlic.
To jest...
Jedzmy to głową.
Wzbogacone czerwonym winem, nie wiem, czy przeczytałeś. Czuję pomidory, czuję czosnek, czuję, <laughs> czuję Francję, czuję elegancję.
Jakoś mnie to nie urzekło.
<laughs> Którą bym oczywiście przyprawił. Czym bym ją przyprawił? Dużą ilością pieprzu i ostrej papryki.
Kolendry. Kolejna zupa z gatunku tych, które mm, trzeba je doprawić.
Na pewno na tak, a nie na nie. Gdybym był ziem, ziąb, zziąbnięty, tak jak byłem wczoraj, zziębnięty, po mm, trzech meczach, które przesędziowałem w ulewnym deszczu, to taką zupkę wciągnąłbym po prostu o tak.
Pomijam barwę, bo ta barwa faktycznie jest taka, jak taka <laughs> ludzka, ludzka stonoga.
No, taka ludzka. Ja bym to postawił,
Trochę więcej się po niej spodziewałem.
postawiłbym to tutaj, ale jak będą lepsze, to będzie to bardziej szło w tą stronę.
Tak.
Poczekaj. Czuję.
Poczekaj.
Poczekaj. A! <laughs> Korozja!
Spielberg, zostawiamy cię tutaj z dwoma jaskami. Przed nami zupa numer pięć.
Szyneczka i groszek. Ja znam ten zapach.
Jak grochówka. To
Groszek ugotowany, no. Ja tam lubię groszek.
ciecierzyca tu chyba jest. Wzięli groszek z puszki, zmiksowali go i podgrzali, to bym różnicy jakoś mocno nie widział. Kolejna zupa, która nie jest przyprawiona. Ja zakładam, że producent, czyli Tesco, no po prostu sobie zupełnie mi nie smakuje.
Po prostu tak takie ma założenie.
No to jest groszek po prostu.
Ja lubię groszek.
Niby tu jest ta, jest ta szynka, ale mam...
No ale też znowu jakiś mi, mini kawałek.
Ale mi się wydaje, że ta zupa to szynkę widziała ewentualnie w koszyku, jak ktoś to zapakował do koszyka, w którym miał szynkę.
trzy procent ma być tej szynki, więc jak ktoś lubi groszek,
Jakbym chciał zjeść groszek, to bym kupił groszek, tak?
ja lubię groszek, ale
Ptysiowy.
groszek jest to nasiono strączkowe, przepraszam, owoc, przepraszam, warzywo. Powoduje wzdęcia u ludzi i u zwierząt. Jeżeli krowa nażre się grochu, to potem pierdzi. A! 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 A jeżeli nie ma już czym pierdzieć, to po prostu
To po prostu się zesra.
lecimy dalej. To był numer pięć.
Pięć.
Przed nami szósteczka.
Carrot and coriander.
Co to jest koriander? Napiszcie nam w komentarzu, gdyż nie znamy się na językach.
Tak, kolendra chyba.
Kolendra. Zapach taki?
Ojej, niedobre to jest.
Ale zapach taki jest nawet ciekawy.
To posmakuj.
Marchewkę czuję. Nie no, to jest taka zupka jak dla dzieci. No. Mocna marchewka. To jest marchewka w tym? Czuję się, jakbym jakąś taką zupkę tego Gerbera jadł. No.
Kwaśne jest. Tak tu, żeby to zjeść, to trzeba byłoby nie wiem co zrobić. No, przyprawić to na pewno.
Ja to bym do tego ze pół bochenka chleba musiał zjeść.
Nie no, nie jestem fanem zupy z marchewki, zupełnie. To tam.
Ja lubię marchewkę, ale do zabawy. To była szóstka.
Nie, jak... A, to była szóstka, <laughs> przepraszam. Siódemeczka i powiem wam tak.
Gęsta jak sok.
Szkocka, szkocka, nie, nie to, że jest gęsta, to jest tak, z wkładką, bo mamy marchewkę, mamy kaszę pęczak i jakieś kawałki jakiegoś mięsa.
To jest to jakiś dziwny zapach, jakiś taki w studni leżało.
Coś musiało żyć,
Wzbogacony krupnik, no.
ale smakuje jakimś takim dziwnym zwierzęciem.
Tutaj jest królik.
Nie no, mutton jest.
Nawet kiedyś w formule jeździł.
Najwięcej ma tu dodatków.
British mutton cooked with plum, pearl, barley from tenderness and bite.
Nie wiem, co to znaczy.
Wyglądała dobrze.
Nawet pachniała dobrze.
Pachniała dobrze.
Bardzo treściwa. Ma w sobie dużo tego.
Na pewno można się tym najeść.
Do czyśćca, nie do piekła. I ostatni numer przed nami i to będzie naprawdę niezły numer. Numerek ósmy przed nami. Trochę zaskoczeni jesteśmy, bo miały być zupy, a to jest custard z Tesco, czyli made with British milk, blend, blended in a Devon creamery for silky sweetness.
Cokolwiek to znaczy. Ja w ogóle sprawdzę, co to jest. Jak to się pisze?
Pachnie wanilią, pachnie wodą.
To jest sos angielski. Słodki sos używany jako dodatek do deserów, przyrządzany na bazie mleka i żółtek. To jest...
Ta moja kura była duża na pewno.
Więc to nie jest zupa taka typowa. Ale że była w puszce, więc my, naród prosty, proste chłopy, uznaliśmy, że to może być też jako zupa.
Tak.
To jest taki budyń.
Tak, ja znam to. Kiedyś jadłem jakiś deser. No nie wiem, czy u kogoś w domu prywatnym. W dwustu gramach mamy dwieście kalorii.
Powiem tak.
Ja czuję jajka. Ale czy, czy to jest coś takiego, co mnie tak powala? Jak te precle, pamiętasz?
To nie jest tak, że siadasz i chamie sobie lejesz do miski i żresz, tylko to się do czegoś tam dodaje.
Ale pozytywnie.
Juanita, Maria, Bibulante, to nie przeszkadzałoby ci to.
<clears throat> Bibulante. Znaczy pokazał, pokażę w tej chwili, jak oblizywałbym łyżkę od strony zaplecza.
Czuć też tą mąkę chyba ziemniaczaną.
Ale wiesz, gdzie, gdzie to damy? Nie damy to tam do tych dobrych, najlepszych. Damy to tu.
Dlaczego?
Do najlepszych?
A co, a co miałeś tutaj lepszego?
Te to trzeba omijać, to od razu sobie powiedzmy.
Tak, powiem tak, co mnie najbardziej, to mnie zawiodło. A wiem, że to jest ta jagnięcina, taka ona pyszna i w ogóle, ale tutaj mam wrażenie, że ta jagnięcina, która była, to była z jakichś starych po prostu cepów robiona.
To mnie zawiodło strasznie.
To mnie strasznie zawiodło. Z...
Liczyłem, że jak to robił Heinz, ten Austriak, no to, że to będzie dobre, a to...
Ten groszek, bo tak naprawdę tam nie było nic, tam było czuć tylko groszek. To, to ty mówisz, że to, to brzydko pachniało, nie pachniało, ale przynajmniej miało jakąś smak, jakiś wyraz, a te dwie pozycje, wystąp, zupełnie nie.
No a to, to... Uuu. Ojej. Ojej. Tutaj pośrednie te języki. Zdecydowanie miejsce pierwsze krem z pomidorów Heinza. Na drugim miejscu pozytywnie, trzeba to powiedzieć, pozytywnie odebraliśmy te lentilki z bekonem. To było jak grochówka, tylko niedoprawione.
Tak, oj to tak.
I ten na deser, ten custard, ten krem jajeczny.
Czyli nie zupa, ale, ale w puszce.
Jesteśmy na tak. Te bakterie, które są u mnie w, żo- w żołądku, one tam, one tam krzyczą, mówią why?
One tam teraz robią na, <laughs> na, nadgodziny. Hilfe, Hilfe!
Why?
<clears throat> Cóż mogę powiedzieć, no <clears throat> to jeszcze nie koniec naszych puszkowych przygód. Ten groszek z, z, tym, z tym boczkiem.
Tak. To był największy zawód.
Dziwny, dziwny dla mnie remix.
Poczekaj! Po...
No.
Korozja, korozja.
<laughs> Z kleksem?
Korozja. Czy możemy na koniec powiedzieć coś mądrego?
Powiedz prawdę.
Ty i ja znamy się nie od wczoraj.
Mhm.
Po co te nerwy?
Po co?
Mogę powiedzieć, to prawda?
Powiedz no.
Kaja, zadzwoń. Fajne jedzenie, jestem zadowolony.
Bardzo fajne.
No.
Może coś chciałbyś jeszcze do ten.
Nie, za dziesięć minut jestem.